Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Szanowni Państwo, na początku marca na skrzynkę mailową urzędu zostały wysłane pod moim adresem groźby pozbawienia życia. Osoba podpisująca się jako śmierć napisała: niebawem mnie spotkasz na drodze. Informuję Państwa, iż o sprawie zawiadomiłem policję. W kontekście wydarzeń w Gdańsku i ostatnich gróźb rozesłanych do prezydentów wielu miast Polski, tego typu pogróżki należy niestety traktować jako realne zagrożenie. Liczę na szybkie ustalenie przez służby autora tych gróźb. Chciałbym również poruszyć drugi temat, który bardzo łączy się z tymi groźbami, a mianowicie rozpowszechniania nieprawdziwych informacji o mnie i mojej najbliższej rodzinie. Na różnych stronach internetowych mogli się Państwo spotkać z zarzutami, iż moja żona zatrudniona jest w jednej z państwowych spółek, co miałoby być przykładem nepotyzmu oraz złych praktyk. Wszystkich mieszkańców Myślenic informuję, że nigdy moja żona nie była zatrudniona w żadnej państwowej czy samorządowej spółce. Od lat z powodzeniem prowadzi swoją własną działalność gospodarczą jako ceniony specjalista w zakresie rehabilitacji. O wszystkich wpisach powtarzających tę nieprawdę poinformowałem organy ścigania. Zostały one stosownie zabezpieczone, a sprawa ma charakter rozwojowy. Po ustaleniu autorów wpisów podejmę dalsze kroki prawne. Do tej pory nie odnosiłem się do tych zarzutów, traktując je jako nieszkodliwą pisaninę. Dzisiaj jednak mówię dosyć. Nie będzie mojej zgody na dalsze oczernianie mnie i mojej rodziny, które naraża mnie na utratę zaufania publicznego i realne niebezpieczeństwo. Przesłana groźba śmierci uświadomiła mi, że internetowy hejt może niestety kogoś niezrównoważonego zainspirować do wymierzenia własnej, źle pojętej sprawiedliwości i stanowi zagrożenie dla mnie i dla moich bliskich.